Cześć, witam Was serdecznie. Yy, Ja mam na imię Ola, Ola Aleksandra, jak wolicie. Yy, Jeżeli jesteście pierwszy raz, to witam Was bardzo serdecznie. Przesyłam dużo, dużo całusków. Yy, No i mam nadzieję, że Wam się spodoba yy, i zostaniecie ze mną na dłużej. Jeżeli yy, będziecie czuć wartość w tych nagraniach i będą one dla Was naprawdę jakościowe pod względem też wiedzy yy, i przekazu, no to fajnie, jakbyście się podzielili z tym dalej, dali lajka, e, może też podać właśnie komuś, komu się też przyda. Kto wie? Każdy z nas jest w różnym momencie swojego życia. E, słuchajcie, dzisiaj temat będzie związany z tym, jak my, mm, kobiety, cały czas myślimy, że mamy pecha do mężczyzn. Mo- mężczyźni mogą to sobie wziąć na to, że mam pecha do kobiet, e, ale ja się skupię stricte bardziej tutaj dzisiaj na żeńskiej e, części, że pech do mężczyzn. To jest bardzo, bardzo podobne e, tematycznie do tego, co było wcześniej z zaangażowaniami, z lękiem do zaangażowania, związkiem, z ideałami. To słuchajcie, chodzi o to przede wszystkim, że e, ogólnie my znów skupiamy się na tych negatywnych rzeczach. To, o czym wspominałam, że zamiast się skupiać na tych pozytywnych rzeczach, na, ty-, na tym, co chcemy, a nie czego nie chcemy, to samo jest z tym, czy mam pecha do mężczyzn. Jeżeli będziemy sobie to mówić, że mam pecha do mężczyzn, mówię to z uśmiechem, dlatego że to jest takie prawdziwe, prawdziwe, słuchajcie. Podkreślę Wam, że wiele rzeczy, których tutaj też Wam wspominam, bo też chcę, żebyście odbierali mnie jako tę osobę autentyczną, to są rzeczy, które ja też gdzieś przechodziłam, przeżyłam, przy-, przechodzę, mam, nie mam. To są różne takie podobne kwestie, więc jakby doskonale wszystkich też Was rozumiem, i kobiety, i mężczyzn, bo po prostu gdzieś tam też swoje doświadczenia już miałam na przełomie ty, tego mojego całego życia. Wiele relacji, wiele relacji związkowych, wiele takich y, relacji bardziej może nawet y, pozna, że się z kimś poznaje człowiek, y, przyjacielskie też, damsko-męskie, żeńsko-żeńskie, więc troszkę mogę się na ten temat jednak powypowiadać. Dlatego stąd te, y, ten, te różne cykl nagrań. No i jak to jest właśnie z tym, że my cały czas uważamy, że mamy pecha do czegoś. To jest, wszystko się przekłada, słuchajcie, na życie też, bo myślimy, że mamy pecha na przykład do pracy, nie możemy znaleźć takiej pracy, jaką chcemy, no i cały czas karmimy się tym pechem, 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 przekonujemy się. Słuchajcie, to też w dużej mierze jest wymówka.
Bo czasami, żeby coś zmienić, trzeba dać wysiłek, trzeba dać działanie wykonać, coś zrobić od siebie. I to jest troszeczkę tak jak z, ze wszelkimi zmianami. Wszelkie zmiany są też trudne tak naprawdę. To jest od pstryknięcia palcem czasami, okej. Ja na przykład z tym nie mam problemu, tak? Ale to nie znaczy, że nie wymaga ode mnie to jakiegoś wysiłku. Wymaga to ogromnego wysiłku psychicznego. Jest tam też wysiłek bardzo naładowany tą pozytywną, dobrą energią tych zmian, bo mnie to tak uskrzydla, unosi yy, i nakręca. Natomiast też to jest wysiłek i też to jest energia, którą w to wkłada się i po prostu nasz organizm, ciało, umysł zaczyna reagować. I tak to w tym wszystkim działa. No i tak samo jest z tym pechem, bo pecha do <laughs> mężczyzn, mogło mieć każdy pecha do mężczyzn, ale słuchajcie, to jest to, co mamy w głowie. Jeżeli tak sobie mówimy i tak sobie powiemy, że mamy pecha do mężczyzn, no to będziemy mieć tego pecha do mężczyzn. Proste. Zapamiętajcie sobie, że zawsze co mówicie, to tam skupiacie swoją energię, skupiacie swoje myśli i to będzie rezonowało i to będzie szło w górę i to będzie za każdym razem mocniejsze i silniejsze, bo wy będziecie nadawać temu ten wydźwięk, właśnie taki, taką moc. To jest w ogóle też z drugiej strony niesamowite. Zobaczcie, jaką my mamy sami moc. Bardzo dużą moc mamy, bo wszystko, co się dzieje wokół w naszym życiu, my możemy nadać temu jakiś kierunek, nadać temu jakiś wydźwięk, nadać siłę, moc, coś dać czemuś energię właśnie taką, taką mm, po prostu bombę, która nas gdzieś tam nakręci. Wiadomo, że pozytywne rzeczy będą nas bardziej nakręcać niż negatywne, ale też w którymś z nagrań wspominałam, wróćcie sobie do tego, że nie ma tak naprawdę sukcesu bez porażki, bo porażki nas nakręcają i jeżeli jesteśmy inteligentnymi osobami i takimi, które wyciągną coś dla siebie z tych lekcji różnych i z tych też złych związków, albo złych, złych relacji, albo z tych pech, tego pecha do tych mężczyzn, jeżeli wyciągniemy coś dla siebie z tego, no to później nie ma opcji, że popełnimy ten błąd. Tylko musimy wiedzieć. Musimy znaleźć, o co tam chodziło. Dlaczego ten pech mnie cały czas na przykład prześladuje. Dlaczego za każdym razem trafiam na, nie wiem, alkoholika? Dlaczego za każdym razem trafiam na mężczyznę, który jest manipulantem, toksykiem? Dlaczego to wszystko się dzieje? Skąd to się pojawia? To wszystko siedzi w nas. I to jest właśnie, słuchajcie, ta największa tajemnica. Bo my wszyscy szukamy w nich. W tym y, jakimś tam Bartku, Kaziku, w Józefie. My szukamy w nich problemów, dlaczego oni tacy na przykład są. Nie ma takiej opcji. Słuchajcie, szukamy w sobie. Szukajmy w sobie, nie, cho- nie chodzi mi, że wszyscy jesteśmy, jakieś mamy problemy. Chodzi mi o to, że szukajmy w sobie coś, co wpływa na nas w taki sposób, że uważamy, że mamy pecha do mężczyzn.
Bo to coś siedzi w nas. Albo zmienimy te przekonania. Nie jest to tak łatwo, ale słuchajcie, nawyk mniej więcej dwadzieścia jeden dni, jak to jest powiedziane, nawyk budujemy. Więc jeżeli mamy wytrwałość i dajemy wytrwałość i czas, to równa się nawyk. I wtedy coś naprawdę się dzieje. Tylko to nie jest od, znów od pstryknięcia palcem. Może jeżeli, i też jest ważne, żeby być konsekwentnym w decyzjach, które podejmujemy. Więc jeżeli podejmujecie dzisiaj decyzję, że zmieniam to, że nie będę uważać, że mam pecha do mężczyzn, to idźcie za tym. Nie tak, że dzisiaj tak myślicie, a jutro nie. To jest tak jak z dietą. Zacznę od jutra. No dobra, dwa dni, trzy dni się trzymam. No i czwarty zjem coś tam. A, to sobie zjem sobie, przecież nic nie zaszkodzi. Nic nie zaszkodzi, ale nie na tym etapie. Wypro- zróbcie najpierw nawyk, nauczcie się tego, bo gwarantuję, że pewne rzeczy nie są nam później potrzebne. One są tylko potrzebne przez pewien czas, bo tak czujemy, tak robiliśmy przez wiele lat, może przez długi czas. Tak samo wybieraliśmy tych mężczyzn takich, kobiety takie. Ten pech cały czas za nami krąży, to jest jak takie nasze fatum, tak leci za nami taki jakiś robaczek, słuchajcie, który biega za nami i on nam mówi tutaj, że mówi nam tutaj, że mamy, że o, znów trafisz na jakiegoś faceta albo kobietę, no to znowu będziesz mieć tego pecha, także może lepiej nie zaczynać. To jest ze wszystkim, słuchajcie. Tak samo, ktoś, nie wiem, czy pracujecie jako handlowcy albo sprzedawcy, też jest, tam jest taka sytuacja, nie wiem, dzwonicie do klienta, to zanim zadzwonicie do tego klienta, no to już myśl, nawet nie bierzecie tego telefonu, bo na przykład, a w sumie i tak powie nie. <laughs> No słuchajcie, już jest takie nastawienie, to to samo jest do tych mężczyzn. Idziecie sobie i nagle poznajecie kogoś i mówicie, super jest, ale w sumie nie, pewnie znów będę, jakie, pewnie znów jakiś będzie, to i to będzie miał, to w sumie może nie warto nawet, dobra, ja mam przecież pecha do facetów, to w sumie po co mi się nawet w ogóle próbować, po co mi w ogóle poznawać taką osobę. No i to jest wszystko, to się przekłada na wszystko, całokształt, pamiętajcie. Więc zaczynamy zawsze od siebie i pamiętajcie, że wewnętrzne rzeczy, które mamy, czyli świat wewnętrzny, buduje nam świat zewnętrzny. I to jest przepięknie zobrazowane pod każdym względem. To, jaki mamy organizm, pokazuje nam na zewnątrz. To, jak siebie, jak, y, o sobie mówimy, pokazuje nam na zewnątrz. To, jak y, my siebie traktujemy, pokazuje nam to na zewnątrz. I często te rzeczy różne też objawiają nam się w chorobach, w jakichś innych nieprzyjemnych rzeczach, bo to jest coś, co mamy, wyniszczamy sami siebie od środka i umysłem, i sercem, i w ogóle wszystkim. Więc zaczynamy od siebie, pamiętajcie, zmieniamy jakieś przekonania. Przekonania są bardzo ważne, nad tym praca jest, duża praca. Jeżeli nie umiecie sami sobie poradzić, specjalista, możecie też odezwać się do mnie jak najbardziej.
I działamy. Słuchajcie, działamy, bo to jakby ja rozumiem, że czasami ktoś musi być tym zapalnikiem dla Was. To nie jest wstyd, to nie jest y, hańba żadna, że posiłkujemy się, bierzemy pomoc od kogoś. Słuchajcie, na tym to polega. Są ludzie, którzy są szkoleniowcami, ludzie, którzy tym się zajmują, ludzie, którzy tak naprawdę y, to jest ich praca też, tak? Pasja, praca, hobby, też mówię o sobie. <laughs> Więc yy, próbujcie. Próbujcie w ten sposób, zawsze pierwszy krok jest ważny. Ważne jest to, żeby też gdzieś być świadomym tego i nie wklepywać sobie jakichś chorych mas, tak to nazwę nawet, bo to sobie zawsze wklepujemy, wklepujemy sobie, mówimy, przeżywamy jak zawsze. My to już milion scenariuszy, szczególnie kobiety. My kobiety to mamy po prostu od razu od A do Z scenariusze, a wiecie, że czasami wystarczy albo zapytać, albo w ogóle yy, może troszeczkę na tyle znać siebie i wiedzieć, że w danej sytuacji to, co było, wydarzyło się, to nie jest nasza wina, no bo siebie doskonale znamy, no ale siebie też lubimy. Więc jeżeli się poznamy, będziemy siebie akceptować i siebie lubić, kochać, tak będzie też na zewnątrz. Zostawiam Wam z tym dziś. Przesyłam buziaka i do zobaczenia następnym razem.